Witam wszystkich. Tak wyglądają moje młode gołębie zimowe. No nie wiem, tam szczerze mówiąc są koło miesiąca. Koło miesiąca są po odsadzeniu. No mówię, dojadają. Dlaczego nie ich pokazuję? Powiem tak z dwóch powodów. Pierwsze, bo tam słyszałem, że ktoś tam mówił, że bieduje gołębie i tak dalej. No, zobaczyć, jak gołąbki <clears throat> wyglądają po 3 tygodniach od odsadzenia. Pierzą szyjki. Także mówię, no gołębie są w dobrej, bardzo dobrej kondycji, można powiedzieć, nie dobrej, tylko w bardzo dobrej. Także, ojejku, także ten. A druga sprawa związana z gołębiami ogólnie młodymi to jest też taka, że ogólnie no mam zamówienie na praktycznie cały taki pierwszy lęg normalny. No. Pierwszy lęg gołąbków no jest gdzieś na taki normalny, nie zimowy, na takim etapie. No tutaj zamówili dwóch kolegów, tak szczerze mówiąc, praktycznie cały pierwszy lęg. Także, ale wiadomo, że jak z tych zimowych gołąbków jak hodowałem, no niektóre pary, nie będę ukrywał, niektóre pary no miały czyste jajka, nad czym bardzo ubolewałem. No i wiadomo, wyrzucone były czyste jajka, no i gołąbki poniesły drugie, jak to się mówi, jajeczka. No i te młódki są już do wyjścia. Tam zaraz pokażę. No a tutaj to cały czas pokazuję gołębie, które są zamówione. No koledzy tam zamówili tych gołąbków coś tam koło 40, powiedzieli. No tych gołąbków będzie troszeczkę więcej, może być koło 50, może 60, także pewnie znowu coś tam tych gołąbków zostanie i będę mógł znowu odsprzedać. Tak samo jak i te gołąbki, które mówię. Mam teraz 3 pakiety, bo tak z tymi zimowymi to zostawiłem sobie. Część było na wystawie sprzedane.
No i część poszło do mojego kolegi Piotrka Bogały. Oczywiście do lotów. Zobaczymy, jak się będą sprawować. No. No a są takie gołąbki. No to akurat jest po wnuczce Golden Prince'a odkupionej od Krzyśka Szkolnego i od Piotrka Jansen Huben, krzyżówka, ale ten samiec jest jednocześnie dziadkiem do mojego 15-17 gołębia Polski, najlepszego gołębia w trzech kategoriach w okręgu. O, to jest dokładnie ten samczyk. I samiczka od Krzysia Szkolnego odkupiona. To jest ta na żółtej zapince, Krzysiek pewnie ją poznajesz. Wnuczka Golden Prince'a. I coś tam od dołu Prince Rudy, czy coś takiego. No mówię. Tak samo z tego samczyka, jak mówię, i z tej samicy. O, tu jest siostra przykładowo Piotrka gołębia, który jest olimpijski, który był od Tomka Czaplińskiego, po tym samym tacie. No wiadomo, dużo, dużo gołębi jest w rozpłodzie bardzo dobrych, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że będę stwarzał takie możliwość, bo mam na tą chwilę trzy takie możliwości zrobienia takiego pakietu z tych gołąbków. Jeden pakiet na pewno idzie do Tomka Czaplińskiego w prezencie, oczywiście do lotu, i dwa pakiety mogę odsprzedać. Zaraz zaprezentuję te młode gołąbki, które są możliwością do pakietu, ale najpierw zaprezentuję gołąbka, tutaj córciu, który się przybłąkał do mnie dzisiaj. I nie, jest tutaj, będę stanę. I bym zaprezentuję, no chyba samczyk będzie. Nie jest po wycinanych piór ani nic, bardzo wychudzony. Dzióbki brudne, widzę, że się po polu włóczył. Nóżki też, no dzisiaj trochę wytarłem to. Jak to się mówi, obrączki te łapy. Gołąb jest o numerze 0424 oddział, 21 rok, 7617. Pewnie wracał bidak. I prośba, jakby właściciel tego gołąbka się odezwał, no to czy bym mu odesłał, czy po prostu bym sobie przyjechał, go odebrał. No bo go przetrzymam tam ze 2-3 dni. Widzę, że ogólnie tak to zdrowy, tylko że wychudzony jest. No i mówię, ktoś by sobie spokojnie go mógł jeszcze odebrać, bo widać, że gołąb inteligentny.
Podam swój numer telefonu w razie czego, żeby dzwonić w sprawie tego gołębia, ale wiadomo i też w sprawie ewentualnych innych zapytań, czy w sprawie tych pakietów, które przedstawię. 691 019 535. Także zapraszam. A teraz pokażę młode. Przykładowy pakiet, jaki mogę dla Was, koledzy, przykładowo takie dwa pakiety mogę odstąpić. Co z tym pakietem? Z pakietem jest tak, młody u mnie kosztuje 200 zł do lotu. O, gołąbki, no wiadomo, zależy od linii gołębi, to nie to, że jedne są bardziej zbudowane, drugie słabiej, no bo jak to u każdego, nikt nie ściemnia, że te, ale gołębie są super odchowane i z taki pakiecik to będzie 6 gołąbków, w tym za 5 hodowca płaci, a szóstego daje w prezencie, czyli pakiet kosztuje 1000 zł. Do pakietu z mojej strony, jeśli będzie hodowca zainteresowany, mogę dołączyć po prostu rozpiskę, jak z gołębiami postępować w trakcie lotów. No bo wiadomo, nie sztuka sprzedać tylko gołębie, ale ważne by było, żeby te gołębie poleciały i żeby coś sobą reprezentowały. Także gołąbki są takie. O, ten jest naprawdę prześliczny, chyba jeden z piękniejszych gołębi ogólnie. No i to jest przykładowo o numerze 90. Mały numer PL 174 22 90. Także jak ktoś będzie zainteresowany, pojedynczo też mogę gołąbka sprzedać, ale wtedy nie ma nic w gratisie, a przy pakiecie 5 gołębi szósty jest za darmo. Mówię, na tą chwilę liczba jest ograniczona, bo na tą chwilę mogę stworzyć tylko dwa pakiety, bo rozmawiałem z Tomkiem i Tomek mówi, że nie ma problemu, Michał, jak możesz, jak masz coś konkretnego teraz, bo tam my się zawsze się wymieniamy. Za co mu dziękuję, bo on zawsze mnie wspiera dobrym materiałem rozpłodowym, bo bardziej do lotu nie bierę od niego, bo wiadomo, on obstawia wspólne gołębniki i sobie coś do lotu, czyli wiadomo, że tak jak dla kolegi, dla mnie przykładowo, to woli coś odstąpić od serca, wymienić się nawet później do rozpłodu, a ja w ramach tej naszej, można powiedzieć, machiny wolę mu dać do lotu. No i tak to będzie, bo później ja też troszkę zapisałem się na kilka wspólnych gołębników i też będę chciał dać, żeby były wspólne gołębniki już przyjmowały, to by te gołąbki poszły już na wspólne gołębniki. Ale że dopiero przyjmują tam od marca, no to szkoda nich przetrzymywać, a jak pokazałem, u mnie stado, można powiedzieć, takie pierwsze lotowe jest już kompletne, mam 60 tych młodych oblatanych. Wystarcza mi na tą chwilę, wiadomo, tam z trzeciego lęgu jakieś pojedyncze sobie jeszcze zostawię, ale to mówię, tam se 4, 5 czy 10 gołąbków takich z jakiejś tam konfiguracji, które świeżo są nabyte. No i zaprezentuję przykładowe gołąbki. Taki pakiet, no to przykładowo tamten gołąbek, Tutaj płowa, samiczka. No, fajnie odchowana. Ta przykładowo ma numer 81. No i mówię, i takich gołąbków mogę koledzy w pakiecie dać przykładowo, jak powiedziałem, pakiet za 5 płacicie, szósty gratis. No jak mówię, no różne są gołąbki, są. Ja mówię, mam różne krzyżówki tych gołębi, no wiadomo, gołębie się wywodzą przede wszystkim z gołębi, uważam, takich topowych, bo czy od Piotrka Bugały, czy od Tomka Czaplińskiego, czy od Krzyśka Szkolnego coś tam zakupiłem, czy od wielu innych hodowców nawet, tak jak Kamil Kwara, no to tak samo podwójnego wnuczka Golden Prince'a, to o 4 razy, przykładowo prawnuka 520, czy podwójnego, mówię, Golden Prince'a, no to mówię, skupuję te gołąbki, dobre gołębie, staram się, no hodowcy tym bardziej wiedzą, na jakim poziomie lotuję i raczej nikt nie chce mi bubla wcisnąć, no bo wiadomo, oprócz tego, że lotuję dobrze, no to jestem samodzielny, jeśli chodzi o nawet nagrywanie głupiego filmiku i każdego mogę pochwalić za gołębia i każdego mogę zganiać, jak to się mówi, że mnie oszukał, że gówno warte i tyle. Ale dlatego mówię, gołębie są godne polecenia. No i mówię, następny gołąbek, mówię, gołąbki są dobrze utrzymane. Także to jest przykładowo krzyżówka Hubena na drapę, pstra, samiczka, 98 numer. Ta samiczka, powiem tak szczerze, może samica, może samiec, ale ojciec tego gołąbka, no to dał już dwóch najlepszych lotników oddziałów. I Opocznie był jako roczny i w Piotrkowie Trybunalskim Warka to my. Także, no mówię, bo to jest tylko z innej samicy, to był drapa, a samica jest z tych hubenów, co Piotrek miał tą ciemną hubenkę. Zimbredowana. Ostro. No i przykładowo 5 takich gołąbków i szósty taki, o, przykładowo tak jak ten, idzie w gratisie. To jest samczyk na pewno, który jest, matką jest inbred na starą czarną, którą odsprzedałem do kolegi. To jest tak, matka była z synem sparowana, a ojciec tego gołąbka jest wspaniały lotnik od Jurka Mrowca zakupiony, wnuk Brzydkiego Oka, na niego tam były puchary. On tam wtedy coś tam sobie skrzydło uszkodził i Jurek mi go odsprzedał. Także mówię, no i koledzy, tak jak mówię, Teoretycznie, podaj mi, córciu. I teoretycznie taki pakiecik gołąbków jak tutaj jest. 6 gołąbków jest 1000 zł. Jeśli ktoś jest zainteresowany, mówię, są tylko takie możliwości na tą chwilę trzech takich pakietów, ale mówię, jeden pakiet na pewno idzie do, tylko że w prezencie oczywiście idzie do Tomka, a dwa pakiety mogę odsprzedać. Jak ktoś zainteresowany, proszę o numer, raczej o kontakt ze mną. Podaję jeszcze raz numer telefonu 691 019 535. Pozdrawiam, dobry lot.